Jak nie wiecie, co to jest to, co gwiżdże, to jest hymn Chin. Hymn Chin. Śmiesznie to wymówić nawet. Tak? To jest takiego pom, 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 po to pom, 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 po to pom, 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 po to pom, pom. Więcej pom, potem, potem jest taki pam, potem pam, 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 pam. Także widać po tym hymnie, że oni nie wiedzą, kim w ogóle są, tak? Bo to nie jest ani marsz, ani, ani, ani ballada, ani nic. Ani psalm, ani nie wiadomo co. Ani poezja, jak u Japończyków na przykład Kimi ga yo wa. Japończycy wiedzą, kim są, Chińczycy nie wiedzą, kim są, no bo oni to są banda kapitalistów, komunistów, wojskowych dziadów i wszystkiego jednocześnie, nie? Także i bandytów. Chińczycy nie wiedzą, kim są. Po, po hymnie widać, że nie wiadomo ten i tam jest o tym, że będą tam zwiększać dobrobyt, i, czyli poza kasą nie ma żadnych wartości. Zresztą nawet ludziom, którzy szukają żony Chinki, to same Chinki mówią, które wyjechały na zachód, mówią, że chcesz żonę Chinkę, to jedź głęboko do interioru, bo tam są słodkie dziewczyny, a jak jedziesz do jakiegoś Fuzhou, Wuhan, czy innego Shenzhen, czy Shanghai, to tam będą takie rozpuszczone, co będą cię traktować jak bankomat, bo tylko wierzą w pieniądze. Coś w tym, coś w tym jest. Natomiast to jest bardzo ciekawe, że się dzieje od już paru lat na szczytach władzy w Chinach. Także między właśnie frakcją Hu Jintao, który był poprzednim prezydentem Chin, jego uzupełnieniem był Wen Jiabao, który był premierem, i nowa para oczywiście, czyli Xi Jinping i jakiś premier, nie, nie pamiętam w tej chwili nazwiska, jaki jest obecnie ten premier. W każdym razie okazuje się, że w którymś momencie Hu Jintao rzucił chyba wyzwanie Xi Jinpingowi, ponieważ Xi Jinping wyrzucił go trzy lata temu z takiego najważniejszego możliwego posiedzenia tych wszystkich ultraważnych komuchów. No więc Ja nigdy nie stosuję tych określeń, że Kongresu Partii Komunistycznej, bo mi się chce rzygać, jak to mam powiedzieć, więc ja mówię z meetingu ważnych komuchów, najważniejszych komuchów. No i tutaj mamy właśnie Hu Jintao Removal Incident, October dwa tysiące dwudziestego drugiego. Sobie poczytamy o tym wydarzeniu i jak to się ma do tego, co się ostatnio dzieje. Zobaczcie. On October twenty-second, two thousand twenty-two, Hu Jintao, former general boss of the Commies, was escorted out the hall at the closing ceremony of the meeting meeting uh, of the Commies. Uh, he was pulled from his seat by two men following the incumbent General Secretary Xi Jinping's instructions. As media from across the world has entered the venue at the time of the incident, it quickly became the focus of international coverage, tak? Czyli wszystkich, całego świata to, że został wyprowadzony nagle Xi Jinping, prawda? Tutaj mam, daję wam linka do tego wydarzenia, możecie sobie też poczytać sami. Kto zna angielski, ja tam zobaczę, co tam dalej się dzieje. To jest wszystko październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i teraz mamy in the middle of closing meeting after the three personal vote ended, personal votes ended and the media entered the venue, tak, czyli od, zaczęło się otwarte, otwarta część dla mediów. According to the photos taken by the reporters from A B C and the videos taken by reporters from Channel News Asia, Hu Jintao, a member of a standing committee of Presidium, blah, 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 wanted to check the documents on the table. For unknown reasons, Li Zhanshu, to jest chyba właśnie ten premier, Li Zhanshu, to jest chyba on. A nie. Nie, jakiś inny retired już politician. And Wang Huning, allies of incumbent, czyli popychle Li Zhanshu i Wang Huning, czyli popychle Xi Jinpinga, blocked the documents beside the red ballot folder and then took the documents away from Hu Jintao. Tak, czyli oni nie mogą, don't look at it, it's all decided. Podobno to powiedzieli, tak powiedział anonimowy tajwański tych, że Li powiedział do Hu, don't look at it, it's all decided. This also attracted the attention of Xi Jinping, who was next to Hu, after Xi signaled, according to the scene footage taken by reporters from, i tutaj jest kilka gazet, Director General of the uh, Kong Shaoxun, a representative of the Second National Congress of blah blah, and Xi personal bodyguards came one after another, intending to take Hu away. He appeared unwilling to leave, czyli Hu chciał zobaczyć jednak te papiery. Tak, i tutaj jest, no nie do końca wiadomo, o co chodzi. Nie pozwolono mu zerknąć do tych papierów i to wspólnicy Xi Jinpinga mu nie pozwolili do tych papierów zajrzeć. Natomiast to, to miało miejsce dwudziestego drugiego października, a wcześniej piątego października na pogrzebie Jiang Zemina, który był szefem całego chińskiego państwa przed Hu Jintao. Jiang Zemin był, mówił po niemiecku, francusku, angielsku i w ogóle był taki otwarty na zachód do momentu, kiedy mu zaczęli trudne pytania zadawać o Ujgurów i tak dalej. To Jiang Zemin, on wiadomo było, że Hu oferował, wysłał kondolencje, ale nie był os-, o-, obecny na tym pogrzebie Jiang Zemina piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. To jest bardzo dziwne, dlatego że Hu Jintao jest dobrego zdrowia, więc dlaczego miałby nie przybyć? Jiang Zemin był reprezentantem podobnego myślenia co Hu Jintao, czyli żeby Chiny rosły po cichu i nie drażniły Zachodu zanadto. Xi Jinping musiał po prostu sobie nie życzyć, żeby Hu Jintao był piątego, a nie, przecież to jest piątego december, czyli później. Xi Jinping pewnie sobie nie życzył, żeby Hu Jintao był tam obecny. Wysłane były takie, czy, czy widzicie, dwudziestego drugiego października Hu jest wyprowadzony, piątego grudnia Hu w ogóle nie jest na pogrzebie Jiang Zemina. No trochę to dziwne, prawda? No tutaj mam dla was już współczesną rzecz z maja, dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli dosłownie sprzed niecałych dwóch miesięcy, tak? I mamy, no niestety, to jest totalitarny kraj i mamy te ochłapy informacji, które mamy. To jest właśnie to. Zobaczcie, People News Today, Party Media hints at Hu Jintao's comeback, comeback, tak? Xi Jinping rolling up his bedroll and leaving, tak? Czyli, że być może Hu Jintao powróci, a Xi Jinping będzie musiał zabrać swój śpiwór i, i tak dalej, tak? No i tutaj jest właśnie, mm, ja to przetłumaczę na polski, będzie nam szybciej. Wiadomości ludowe, także to sami Chińczycy tutaj piszą, ale Chińczycy zewnętrzni. My przeczytamy.
No, wiadomości ludowej, zobaczcie. dziewiętnastego dwudziestego maja główne organy partyjne, Agencja Informacyjna Xinhua i Dziennik Ludowy opublikowały w swoich pierwszych stronach uderzający artykuł Wytrwałość podejmowania decyzji i tam bla, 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 te piękne nazwy. W artykule podkreślono znaczenie naukowego opracowywania planu, wykorzystano słowo Xi Jinpinga, żeby podkreślić naukową perspektywę Hu Jintao na rozwój, potrzebę podtrzymywania naukowego, demokratycznego, opartego na prawie podejmowania decyzji. Widzicie? Czyli myśl Hu Jintao jest wprowadzona z powrotem do krwioobiegu państwa. Tak? Czyli właśnie to jechać, po, takie trochę ciszej jedziesz, dalszy budjesz rosyjskie, tak? Ciszej jedziesz, dalej zajedziesz. Czyli takie delikatne, demokratyczne. Hu Jintao był z tego znany, że jak na chińskiego totalitarnego tyrana był dosyć łagodny. Dalej mamy taki artykuł, że Hu, czy Hu Jintao oddaje część władzy, tak, bo to jest też współczesna, te, teraz aktualna wiadomość, czy nie Hu Jintao, czyli tylko czy Xi Jinping oczywiście oddaje część władzy, czy ją tylko porządkuje, tak? Być może chce udać się na emeryturę, nie wiadomo czy z własnej woli. Xi Jinping oddaje część zgromadzonej władzy, być może przygotowuje kraj na swoje odejście. Tak wielu obserwatorów ocenia ogłoszoną w Chinach reformę działania najwyższych organów partii K O M, Kompartii. Eksperci pozostają podzieleni. Każdy jedynowładca rządzi na zasadzie po mnie choćby potop. Mówi jakiś tam doktor Bogusz. Tak, zawsze ten Chiny to zawsze wiadomo, dupa z, z tytanu, według tych naszych polskich doktorków. W poniedziałek Biuro Polityczne Komunistycznej Partii ogłosiło, że zreformowanie zasad będzie funkcjonowania instytucji koordynacyjnych partii. Wiele z nich powstało, zostało rozwinięte z inicjatywy Xi. Nowe zasady mają ustandaryzować koordynację tych działań tych organów, uściślić zakres ich obowiązków i tak dalej. Natychmiast wywołało to lawinę komentarzy, czy Xi Jinping odda swoją władzę absolutną, ponieważ on ma siedemdziesiąt dwa lata, a wcześniej to on decydował, gdzie się zaczyna kompetencja jakiegoś urzędu, a gdzie się kończy innego, tak? To on rozdzielał to, a teraz wygląda tak jak nawrót znowu do Hu Jintao trochę, czyli żeby nie tyrania decydowała, tylko w ogóle przez ostatnie pięć dni, pięć dni temu zauważono, że Xi Jinpinga nigdzie nie ma. To też jest dziwna rzecz, tak? Mysterious absence. Kolejna rzecz to jest to. O.
To jest, co, co my tu mamy? Tu mamy Lei Real Talk. To jest jej, to jest wzięte z opisu do jej filmu Lei Real Talk. Lei to jest Chinka, który mówi o Chinach bez ogródek, mówi o rozpadających się mostach, mówi o tym, że Chiny wcale tak dobrze nie działają, jak się wydaje i, i tak dalej, że mosty, które zbudowane są w tych wszystkich rozpadlinach i nad tymi przepaściami gdzieś tam w górach, którymi Chiny się pysznią, to one się rozpadają i tak dalej. To jest kamuflowane, ile, ile wlezie, ile się da. Yy, zaraz, o, to jest właśnie z jej programu, jej program, jej kanał na YouTubie, trzysta trzydzieści ponad tysięcy subskrybentów. Lei Real Talk, ona mówi o Chinach bez pudru i lukru, a to jest ten tutaj film jej i ona zamieściła do tego filmu taki jeszcze opis. For months Xi Jinping has been a puppet who, with those truly in power, pulling the strings from the shadows. But now they are beginning to show themselves. Last week, the C C P, czyli ta partia, announced the establishment of a decision-making and coordination body that, it's, that effectively rules over party leader Xi Jinping. Unlike previous advisory groups, this new body holds full authority over, over all aspects of state affairs. In essence, Xi has just announced that he has now a boss, tak? Czyli jest ciało powstałe, które nadzoruje wszystko, jest ponad Xi Jinpingiem, no i że już od miesięcy Xi Jinping był raczej marionetką tego ciała koordynacyjnego i, decy- i podejmującego decyzje. Czyli ja też jeszcze widziałem mnóstwo artykułów, które są o tym, bo nie wiem, czy pamiętacie, Xi Jinping chciał reformować armię i wyczyścić ją z korupcji. Na początku chciał całą armię, czyli trzy miliony ludzi prawie. To się oczywiście nie udało. Potem mówił o, potem mówił tylko o tych najlepszych jednostkach, gdzie już na pewno nie może być korupcji, bo to są te najlepsze crack troops i tam na pewno nie może być korupcji. Potem się okazało, że człowiek Hu Jintao być może przejmuje armię z rąk Xi Jinpinga, więc wszystko to jest bardzo dziwne. Tak, niektórzy mówią, że po prostu zdrowie mu się wyczerpało, ale jest też, są też teorie, że po prostu Xi Jinping tak bardzo dużo sobie narobił wrogów, tym zawsze mówieniem dokładnie, co każdy ma robić i rozstawianiem wszystkich po kątach, że po prostu miał bunt. To jest dobra wiadomość dla świata, ponieważ Xi Jinping, mimo że jest to zdolny człowiek w tym sensie, że umie manipulować ludźmi, kiedy wszyscy partyjniacy trzymali się Pekinu, on pojechał na głęboką prowincję, gdzie nosił worki z pszenicą i, i, i robił z siebie takiego, wiecie, osiłka niczym Mussolini przy osuszaniu bagien pontyjskich. I on był taki bliski ludowi człowiek i to się podobało w partii, że nie tylko kolejne plena i zgromadzenia, ale także pomaga, pomagał w wykopkach i w sianokosach i tak dalej. No i potem wrócił do Pekinu i, i, i wiecie, on jest bardzo duży, Xi Jinping, i tam wiele mógł wykopać, więc też taki duży, symbolizuje te Chiny, ale też Xi Jinping to był pierwszy, który przemawiał tak bardzo agresywnie. Jiang Zemin ani Hu Jintao, jego poprzednicy, nigdy by nie mówili takich rzeczy, że kto zadrze z Chinami, ten będzie miał przytarte rogi albo y, głowę y, obtrzaskaną, tak? His head bashed, jak to tłumaczono na angielski potem. Xi Jinping co chwilę groził Zachodowi. Przestał grozić trzy lata temu, jak Chinom posypał się rynek budowlany, zaczęły rozwalać się mosty budowane nad przepaściami, które nawet na TikToku do dzisiaj Chińczycy każą nam podziwiać, i generalnie Chiny zaczęły się sypać. Bezrobocie wśród młodych się zawaliło. Zresztą ta sama właśnie ta pani Lei, ona mówiła, że Lei Real, Lei's Real Talk. Ta pani Lei, ona mówi, że w Chinach wszystko było na takiej zasadzie, żeby był wzrost P K B, żeby P K B było większe niż amerykańskie, jeśli się da. I wszystko było robione na wzrost produkcji, produkcji, produkcji. A że ludzie tego nie potrzebowali aż tyle tego wszystkiego, o to już ich tak specjalnie nie interesowało. Kiedy Stany się wypięły i przestały tyle kupować od Chiny, Chin, nakładać cła, a Europa wdrożyła decoupling w niektórych dziedzinach, to Chiny po prostu nie mogły się pozbyć tych swoich, tego swojego, tych swoich, tego swojego złomu i, i, i tych swoich badziew, badziewnych produktów w większości, chociaż nie wszystkich. I po prostu ludzie, no już nie można było produkować domów bez końca, bo nikt ich nie kupował.
Bo Europejczyk i Amerykanie nie kupili towarów, więc Chang nie mógł kupić sobie nowego mieszkania w Ghost Towns, bo nawet jako lokatę kapitału, tam w ogóle nie jechał, ale kupował to jako lokatę kapitału, to się rozwaliło, bo nie było dofinansowane, bo mister Johnson i monsieur Dubois nie kupili tyle co kiedyś. No i Chiny się zaczęły walić. Się okazało, że stymulowanie produkcji to nie jest wszystko. Tak? To, to jest trochę tak, jak Niemcom się nie udało z tym, że tani gaz z Rosji, tania energia i będzie rozwój, rozwój, rozwój w nieskończoność. No, no nie da się tak. To tak samo Chiny, że będziemy budować, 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 sprzedawać, sprzedawać, sprzedawać. Się okaże, że okazało, że ludzie nie mają już pieniędzy, żeby inwestować w te budowanie. Są jedynacy, rodziny mają problemy, są zachodniacy nie chcą kupować tego śmiecia i, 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 i ten, no jest problem, nie? Więc się zatkało, zatkała się chińska maszyna do produkowania pieniędzy. I od trzech lat Xi Jinping nie groził już Amerykanom, nie groził i się uspokoił, ale w ogóle to, że mu to przyszło do głowy, Jiang Zeminowi i Hu Jintao to w ogóle nawet nie przychodziło do głowy. Chiny były przy całej swojej tyranii i okrucieństwie wobec Ujgurów i własnych obywateli, Chiny były elementem w miarę stabilizującym w niektórych dziedzinach świata i niektórych dziedzinach działalności świata. A Xi Jinping był elementem destabilizującym. Więc to jest ciekawe, że jeżeli wracają zasady Hu Jintao, to to jest bardzo dobra wiadomość, bo Hu Jintao był właśnie tiszej jedziesz, dalej budziesz. I to jest prawda, bo Zachód szuka jakiegoś partnera, choćby okrutnego, żeby trochę przyhamować Rosjan. Co prawda Chińczycy kupują Rosjanom, dają silniki do dronów i to jest nie, niefajne, ale możliwe, że to się na przykład skończy, więc zobaczymy. Tak czy inaczej, tutaj można się targować z Chinami za, za pomocą tego, że otworzymy im znowu rynek, jeżeli nie będą tego robić na przykład. I znowu będziemy zamykać, jeśli się okaże, że oni wysyłają te silniki do dronów, tak? Więc to można się tak bawić. Więc Chińczycy spuścili mocno z tonu i wrócili do zasad Hu Jintao w dużym stopniu. A są w ogóle plotki, że Hu Jintao też nie żyje z kolei, nie? Że się nie pojawił na, wtedy na tym pogrzebie, że być może obaj nie żyją. To są, kurde, robią się jaja jak za Breżniewa normalnie. Że jeszcze powinni mieć każdy po dziesięć, po dziesięciu tych sobowtórów i się zrobi zupełny Związek Radziecki. No nic, słuchajcie, jest jak jest, także tak mniej więcej to wygląda.
O, tutaj mamy właśnie typowego miłośnika Chin. Wiecie, czym, czym się Chiny charakteryzują? Chiny to są i to są najbardziej typowe cechy Chin. I tutaj mamy fana Chin, który jest właśnie na takim poziomie. Mówię o Chinach oczywiście komunistycznych, Chiny tajwańskie, a nawet singapurskie, mimo że to jest okrutna tyrania Singapur, ale Chiny na przykład Chińczycy malajscy to jest dużo wyższy poziom generalnie. No dobrze, trzymajcie się i powodzonka. Za chwilę jeszcze opowiemy sobie o tej książce Polska bez cudów Macieja Górnego. I na tym chyba dzisiaj zakończymy. A jak widzicie, sporo tych materiałów dzisiaj, no bo to jest dlatego, że od środy teatr, więc nie będzie nowych live'ów. Od środy, środa, czwartek, piątek nie będzie nowych live'ów, będą filmy. Będą nasze, nasze satyry historyczno-polityczne. Także trochę więcej wam daję, żebyście tutaj nie byli pokrzywdzeni, nie czuli się pokrzywdzeni. Także powodzonka i widzimy się za chwilę z Maciejem Górnym i Polską bez cudów.